Witajcie moi drodzy Ludkowie, ja jestem Wzdychacz, wy jesteście Ludkowie i generalnie dzisiaj sobie porozmawiamy o czymś, co mnie bardzo tknęło, kiedy omawiałem to w poniedziałek z większością uczniów i z jedną klasą we wtorek, czyli mianowicie na początku roku jest tak zwana lekcja organizacyjna, o, tu się już chciało złe słowo wkraść, na której to uczniowie poznają zasady, jak będziemy pracować, jak będą oceniani procentowo i tak dalej. I jest tam dość mała sekcja, w której ostatnim podpunktem jest uczeń na ocenę roczną pracuje uczeń na swoją ocenę pracuje przez cały rok. I postanowiłem tą sekcję omawiania z nimi zacząć od pytania, po co wam w ogóle ocena? Po co nam, łamane na wam, w ogóle ocena? I powiem szczerze, że byłem nieprzyjemnie zaskoczony, ponieważ byli tacy, którzy poszli, żeby zdać następnej klasy, okej. Żeby skończyć żeby przejść do liceum, czyli skończyć podstawówkę, okej. Żeby zdać na studia, też okej. No i w końcu się trafił jeden taki dość logiczny, żeby dostać nagrodę od rodziców, no ale to jeden na 4 klasy, także. I jakby każda z tych odpowiedzi, których udzielili, była dobra. Tylko że problem w tym, że ona była dobra długodystansowo. A niestety na tyle, na ile ja zdążyłem poznać młodych ludzi, sam kiedyś byłem młodym człowiekiem, tak wiem, ciężko w to uwierzyć, to jednak zdaję sobie sprawę, że motywacja bardzo długodystansowa, czyli pod tytułem w piątej, szóstej klasie zdanie do liceum, to jest żadna motywacja. I to trzeba powiedzieć wprost. Zresztą ja sam po sobie wiem, mimo że jestem specyficzny, że w momencie, kiedy motywacją było zrobienie tam magisterki czy licencjatu, to była na pierwszym roku, czy to studiów pierwszego stopnia, czy pierwszym drugiego, to była żadna motywacja. Ale za to dobrą motywacją było w końcu zdać dany przedmiot, tak? Czyli motywacja rozszerzona w czasie, owszem, ale nieco bliższa. Na pewno nie taka pod tytułem, że uczeń piątej, szóstej klasy im mówi, że po to, żeby się dostać na studia. Bo okej, z punktu widzenia logicznego jest to motywacja. Z punktu widzenia jednak pragmatycznego jest to żadna motywacja. Zwłaszcza przy poziomie, w jakim wartość studiów spada w naszym kraju. I to trzeba sobie powiedzieć, że od mniej więcej początku lat 2000 do teraz produkujemy nadprogramową ilość wręcz inteligencji.
Czyli po prostu tych osób, które są na stanowiska, na których nic nie robią, czyli księgowe, nieksięgowe, wszelkie te urzędowe stanowiska, jest za dużo. Za mało mamy elektryków, glazurników, dekarzy do dachów chyba, tak? Czyli osób, które pracują rzeczywiście fizycznie. A często mam niejednego znajomego, który pracuje właśnie w, że tak powiem, fizycznych, ze względu na to, że na stanowisku, na które jest jego wykształcenie, w niefizycznych, no to by zarabiał połowę tego. Także tak to teraz wygląda, że za dzieciaka rodzice mówili, że a, idź na studia, będziesz miał zarąbiste życie, a teraz moje znajome przyjmowane do pracy w sklepie, takiej najbardziej podstawowej, zarabiają półtora raza tyle co ja, gdzie ja jestem po studiach. Także tak, rodzice znali przyszłość i wiedzieli, jak będzie. Ale dobra, koniec jechania po rodzicach, zachowujemy pewien poziom i tutaj to, co powiedziałem, że motywacja im bardziej realna, im bliższa, im bardziej namacalna jest, tym lepiej zadziała. I robiąc parabolę do początku odcinka, właśnie ocena jest taką motywacją krótkoterminową, ze względu na zarówno negatywną, jak i pozytywną, ponieważ jakby dostanie dobrej oceny wiąże się z tym, że no jestem super i w ogóle i wszyscy albo prawie wszyscy mnie chwalą, tak, ale dostanie złej oceny odpala, jak to ja mówię, mechanizm zemsty, oczywiście to wcale nie jest to, natomiast mechanizm zemsty, który sprawia, że no u osób, zwłaszcza ambitnych, no jednak poprawienie tej oceny będzie rzutowało na ich nastrój. I to jest bardzo dobrze. Ja jestem absolutnie przeciwny bezstresowemu wychowaniu i żeby nie, nic się nie stało, stało się, masz naprawić, masz poprawić. Na miarę swoich możliwości, tak? Ale masz, tak powiem, walczyć o to. Dlatego mówię, że niestety płatki śniegu ze mną nie mają łatwo, bo ja nie odpuszczam i nie macham na nich ręką, ale to nie o tym odcinek. I właśnie, ocena, robiąc właśnie parabolę, jest po to, żeby nam pokazać, że coś umiemy, bądź nie umiemy. Tak jak ja powiedziałem uczniom, jeżeli dostajecie trójkę, czwórkę, piątkę i na szóstkę nie liczcie, to w takim wypadku znaczy nauczyliście się, brawa dla was. Jeśli dostajecie dwójkę, jedynkę, no to się nie nauczyliście i trzeba popracować. I sądzę, że dla niektórych z nich, tak jak kiedyś dla mnie, taka informacja pod tytułem opanowałem, nie opanowałem, umiem, nie umiem, dałem radę, nie dałem rady, jest dużo bardziej relatywnie wartościowa niż to, że jeżeli teraz dostałem tam piątkę albo szóstkę, to za 4 lata może na egzaminie dostanę dużo punktów i pójdę do dobrego liceum, które pozwoli mi się uczyć dalej, czyli pracuję teraz, żeby pracować później, żeby później jeszcze pracować. Oczywiście to jest życie.
Ale umówmy się, że jeżeli tak będziemy podchodzić do sprawy, że uczę się w podstawówce, żeby dostać się do dobrego liceum, uczę się w liceum, żeby dostać się na dobre studia, uczę się na studiach, żeby dostać dobrą pracę, to całe życie będziemy niespełnieni, bo całe życie będzie coś kilometry przed nami. I tutaj bardzo mi się podoba, może tutaj taki segment spoilerowy, proszę na jakieś pół minuty odejść od ekranu, ci, którzy nie oglądali Co w duszy gra, gdzie mamy tą starą piosenkarkę i naszego bohatera i ona mówi o takiej przypowieść, taką anegdotę o tym, że jest młoda sardynka i stara sardynka i młoda sardynka do starej sardynki, że mówiłeś, że w końcu dopłyniemy do oceanu. Na to stara sardynka to już jest ocean. I uwierzcie mi, całkowicie szczerze, ja akurat tego nie miałem, bo ja mam w rodzinie nauczycielkę, także ja wiedziałem, z czym to się je. Natomiast bardzo wielu młodych ludzi tak właśnie sobie, jak ten chomik w kółku, robi co mają robić i potem dostają się do tej wymarzonej pracy i się okazuje, że to kompletnie nie jest to. Że to nie miało tak być, że to miało być inaczej, że to miało być lepiej, fajniej i w ogóle. I właśnie to jest pewnego rodzaju problem, że zarówno Disney, jak i w pewnym sensie szkoła buduje taki mit tego, że będzie lepiej, po czym ten uczeń przez większość swojego życia, nie oszukujmy się, w szkole zachrzaniał jak dziki osioł, po to, żeby się dostać na wymarzone studia, później żeby dostać wymarzoną pracę i okazuje się, że w wymarzonej pracy jest zgnojony przez jakiegoś frajera w garniturze, który tak naprawdę powinien mu lizać buty, bo ten ma, nie wiem, tatusia gdzieś wysoko postawionego, a ten bądź ta się uczyli i pracowali na to. Ale są teraz gnojeni. I wiem, że to, co ja teraz mówię, jest kontrowersyjne, ale niestety tak jest. Że ty możesz, że tak powiem, nawet kochać to, co robisz, kiedy już to poznasz. Tak? Tak jak na przykład ja. Ale jeżeli trafisz na nieodpowiednią osobę u góry, no to masz wrażenie takiego, że okej, no to się tyle lat uczyłem, pracowałem, zdobywałem wiedzę, umiejętności po to, żeby jakiś złamas mi teraz po prostu mnie sprowadzał do poziomu gówna. No niestety czasami tak jest, że może nie w zarządzie, bo to źle powiedziane, ale w segmencie menadżerskim, czyli tych osób, które mają sprawować jakąkolwiek władzę, są osoby, które kompletnie tam nie powinny być i które w ogóle nie powinny mieć możliwości pracy z ludźmi. Zdarzyło mi się tak trafić w życiu, że moja szefowa przełożona była po prostu tak aspołeczną i toksyczną osobą, że głowa mała. Mimo to zostałem nadal w nauczycielstwie, bo lubię to robić. Lubię pracować z dziećmi, lubię uczyć dzieci, lubię patrzeć, jak się rozwijają, że pomagać im rozwiązywać jakieś trudności, po prostu lubię. Ale gdybym ja na to patrzył, że ja będę to lubił te, nie wiem, 15-10 lat do tyłu, to w życiu bym do tego momentu nie doszedł. Tylko zawsze sobie stawiałem te małe, małe kroczki. Czyli zdam ten przedmiot, zdam ten przedmiot, tutaj dostanę dobrą ocenę, tak, a nie, że zdam podstawówkę, żeby zdać studia, żeby zostać nauczycielem. Nie. Bo taka motywacja nigdy nie działa. Motywacja, która jest 20 lat do przodu. Najlepiej się zmotywować tu i teraz, czyli nie na zasadzie muszę zdać to, żeby zdać przedmiot, tylko muszę zdać to lepiej od na przykład X, Y, bo ona jest dobra, tą lepszą, jedną z lepszych osób w klasie, żeby mieć satysfakcję, że ją pokonałem. Świetna motywacja rywalizacyjna. Serio. Polecam. Polecam rywalizować. Bo poprzez rywalizację, która niestety została zabita przez psychologów, którzy... Dobra, może o psychologach ja powinien zrobić osobny odcinek w obecnych czasach, jak bardzo się psychologia zdewaluowała. Natomiast, wracając, świetna jest właśnie taka motywacja, czy realizacyjna, czy motywacja krótkoterminowa pod tytułem nie uczę się, żeby gdzieś tam kiedyś się dostać, tylko uczę się po to, żeby sobie pokazać, że tu i teraz mogę tę partię materiału panować. Ja tak miałem z geografią, że każdy sprawdzian z geografii to była dla mnie walka o życie i z perspektywy czasu ja się uśmiecham, ale autentycznie wtedy każdy sprawdzian z geografii, jako że jestem totalna noga z geografii, to było ostre zakuwanie, podejrzewam, że co najmniej 2 razy bardziej niż inni, a mimo to ocena i tak była co najwyżej mierna. No ale cóż, taka specyfika, nie we wszystkim człowiek musi być dobry, nie we wszystkim człowiek musi mieć powołanie, tak jest? No dobrze, i tym oto akcentem kończymy ten odcinek, który miał być o ocenach, o wartości ocen, a wyszedł nam taki dość chaotyczny. Jeżeli się film podobał, no to oczywiście łapka w górę, komentarz, subskrypcja, właściwie subskrypcja, łapka w górę, komentarz, najlepiej w takiej kolejności. Do zobaczenia i trzymajcie się.